KruszwicaDlaIgnasia.
I do tego challenge'u nominujemy takie miasta jak
Trzy stowarzyszenia, jeden cel.
Kilka słów do Ignasia i do jego rodziny. Skąd jesteście?
Z Gocanówka.
KGW Aktywa z Kobylnik.
Trzymamy kciuki bardzo mocno za to, żeby uzbierała się jak największa kwota.
Powiedzcie nam, co przygotowaliście dzisiaj na festyn tutaj.
Ignasiu, trzymamy za Ciebie kciuki.
Cała Kruszwica się zaangażowała w to wydarzenie.
My jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Cieszymy się, że właśnie takie wydarzenie jest dla Ignasia. Na pewno to się przyczyni do kolejnej takiej cegiełki, żeby pomóc Ignasiowi w jego walce o życie. Na pewno tutaj jest dużo pracy włożonej przez organizatorów, więc jesteśmy bardzo wdzięczni i poruszeni tym wszystkim.
Panowie i panie, czas na niezwykłą licytację, w której każdy z Was może stać się bohaterem. Dziś gramy o coś więcej niż przedmioty. Gramy o szansę dla Ignasia Lissa. Gotowi? To zaczynamy!
Co przygotowaliście tutaj ciekawego na dzisiejszy festyn?
Tak jak widać, sporo różnych smaków, pyszne serniki, deserki.
Kilka słów do Ignasia i do jego rodziny.
No słuchaj, co ja mogę wam powiedzieć? Trzymajcie się, my jesteśmy z wami, zawsze będziemy z wami i nie ma tak wielkich ludzi jak wy.
Co przygotowaliście dzisiaj właśnie na ten festyn do Ignasia?
Dzisiaj wszystkich zapraszamy do zabawy na fotobudce 360. Można nakręcić sobie filmik jako taką pamiątkę dnia dzisiejszego, wspólnej zabawy i wspólnej pomocy.
Co przygotowaliście dzisiaj na festyn tutaj?
Kiełbaski. Bransoletki robiłyśmy.
Swojskie, prawdziwe polskie kiełbaski, specjalnie wczorajsze robione. Do tego bułka, jeżeli ktoś by chciał nawet zgrillowaną. Cebulka podsmażana na maśle oraz wybrany sos. Również mamy stoisko w środku z rękodziełami. Zrobiliśmy łabędzie z origami, bransoletki różnego typu, stroiki, obrazy namalowaliśmy, jeden właśnie został zlicytowany.
Obrazy, świeczki.
Świeczki zapachowe, nastroiki i różne tego typu rękodzieła.
Co jest waszym dzisiaj tutaj specjałem?
Specjałem jest żurek kujawski na naturalnym zakwasie, goloneczka z kapustą, no i dla młodzieży zapiekanki.
Kilka słów właśnie do Ignasia i do jego rodziny.
Ignasiu, trzymamy za ciebie rączki i mamy nadzieję, że wszystko będzie ok.
Skąd jesteście?
Jesteśmy z Grodztwa, nazywamy się Koło Gospodyń Wiejskich Grodztwa nad Jeziorem Tryszczyń. Dzisiaj mamy mnóstwo słodkości, mieliśmy serniki, mieliśmy tartę z truskawkami, mamy ciasta cytrynowe i lemoniadę, która cieszy się największym powodzeniem dzisiaj.
Jakie atrakcje przygotowaliście dzisiaj?
Strzelanie z łuku, rzucanie miotaczami, zabawy w łowienie rybek i strzelanie z kuszy.
Proszę powiedzieć, jakie są wasze specjały tutaj dzisiaj na festynie?
Naszymi specjałami są baby. Baby duże, baby małe, baby słodkie, baby na słono. Zapraszamy do KGW Ach te Baby.
Że my właśnie za pomocą tej kamery i tego mikrofonu chcemy zorganizować taki challenge. Do challenge'u na przykład wyznaczymy inne miasto, żeby zorganizowało takie wydarzenie jak to, no nawet większe, nie? Żeby inne miasta właśnie wzięły przykład z Kruszwicy, no i zrobiły to samo co my, a nawet dużo, dużo jeszcze większego. I do tego challenge'u nominujemy takie miasta jak...
Nominujemy miasto Radziejów!
Nominujemy miasto Janikowo.
Nominujemy miasto Mogilno.
Nominuję miasto Strzelno.
Bardzo dziękujemy.
Tak, dziękujemy. Dziękujemy bardzo.